Przesunął się do tyłu. Minus, minus, minus. Minus.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego klasycznego niedzielnego strzelania, aczkolwiek tym razem było to ostatnie strzelanie przed naszym wyjazdem na Aegisa, więc w ramach tego, że była taka możliwość, poprosiliśmy wszystkich graczy, żebyśmy mogli zagrać jako cała ekipa, żeby A S G Olsztyn Foxtrot grali razem.
Przy rzeczach widzę jednego. Ale jest w kamizelce chyba żółtej, więc szup, szup.
Celem, jak łatwo się domyślić, było poprawienie trochę współpracy pomiędzy graczami, komunikacji, podawania namiarów i tak dalej, i tak dalej.
Nikogo nie widzę z lewej w ogóle, pusto.
Zresztą będziecie mogli tutaj zobaczyć, jak u nas to działało i powiem szczerze, po tej grze byliśmy z tego bardzo zadowoleni i jak na nas to był naprawdę dobry poziom.
Obstałem, że próbują właśnie flankować, wiesz?
W pierwszej rundzie nic ambitnego, bo oczywiście gramy w deathmatch, my tam, wy tu i strzelamy do siebie z kuleczek.
Bo na respie ich nie widzę. Jakby co na środku to my, więc tam uważajcie na ogień. Jest jeden. Dwa. Bez maga jestem. <laughs>
Jest przy tym drzewku tam podwójne.
Tak, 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 widziałem.
A i drugiego widziałeś jeszcze gdzieś, tak? Czy tego widziałeś?
Zdjąć go czy nie?
Nie, nie wiem, nie wiem, nie potwierdzę.
No początek niezbyt dobry, bo najpierw nie włożyłem magazynka w ogóle, a potem mi wypadł.
Przesunął się do tyłu.
No cóż.
Minus, minus, minus. Minus.
Plecy, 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 Ula, plecy! Do, do lewej! Dobra, minus!
Do mnie strzelił jakiś snajper. Straciliśmy godzinę.
Tak, Ulat, na prawej mamy jeszcze jednego jak coś.
Ulat przyjął, ulat przyjął, saiko, pilnujesz nam pleców?
Już pilnuję, już, już, już się wracam na pozycję, bo poszedłem do was.
Dzięki, dzięki, bo jeden nam wbiegł.
Wiem, pokazuję.
Muszę zmienić kąt. Sławek. Uważajcie, zaraz będą wychodzić z respa. Cofa, cofa. Do mnie.
Chodzę na prawo.
Minus.
I do tyłu jeden uciekł.
Wiem, do tyłu, w dół jeden się cofał, no.
Widzę go. Daleko, moja dwunasta położył się. Uciekł bardziej do tyłu.
Widzę. Prygiel prawej pilnuje. Prygiel może się do przodu przesuwać, czy jest niebezpiecznie?
Ale nie wiem, jeden wycofał, pomału będę podchodził.
Wychodzę z respa, gdzie się kierować?
Przemieść się na lewą stronę na rzeczy, bo zaraz będą wychodzić z respa i prawdopodobnie będziemy mieli ich na flance.
Jo.
No ale czy naszego mamy kogoś jeszcze szerzej niż ty? Czy ty jesteś skrajny? Dobra, chłopaki, jak macie szturma, to wejdźcie jeszcze za Prygla, nie? Jedna osoba.
Trzech schodzi z respa, idą w kierunku rzeczy.
Saico, jestem po twojej lewej, na dole.
Sławek, zostań, bo jeszcze osłaniał flankę, nie?
Godzin jeden idzie na twoją godzinę, powiedzmy jedenastą, dziesiątą, będzie szedł raczej górą tego, tego wzniesienia.
Przyjął.
Z lewej strony Saiko z Godzinem walczą i eliminują przeciwników, a ja przesuwam się troszeczkę do przodu, starając się uzyskać jak najwięcej terenu z prawej.
No tu masz Sławka, pamiętaj, po lewej, nie? I potem masz Sajka i godzina.
Wziąłem, wziąłem, dziękuję. Nie miałem konta na niego.
On jest dalej wysoko na wzniesieniu jeszcze, gdzieś w okolicach drogi. Tak, strzela do mnie.
Okej, zaraz go namierzę.
Tak, gadają, gadają. To nie nasi, to nie nasi. Podchodzą górą chyba.
Cały czas pruje po moim drzewie.
Z czegoś cichego strzela. To raczej chyba jakiś hapek.
Górą przechodzą w prawą stronę. Zauważył mnie.
Godzina straciliśmy z tego gościa, którego nie mogę namierzyć. Sławek, masz go gdzieś na swojej dwunastej, może pierwszej, chyba jest na drugim szczycie.
Sajko, przejmę lewą stronę od tam gdzie
Jest, jak się las kończy. No ten jeden minus, ale gdzieś jeszcze jeden chyba jest. Nad tobą, twoja pierwsza.
Na szczycie górki. Przemieszczę się.
Coś cichego, jakiś hapek albo coś w tym rodzaju.
Z lewej do mnie wali.
Gdzieś ukryty, bo go ni chuja nie idzie namierzyć.
Nie mogę się wychylić.
Dobra, minus, ładnie go tam wypuszyłeś.
Ale to nie był ten, ten, o którym mówię, jest bardziej na prawo od niego i chyba troszeczkę wyżej. Chwilę na prawo się trochę bardziej patrzę, bo coś mi tutaj od prawej podchodzi.
No niestety ja cały czas tutaj tylko siedzę i wymieniam kulki z jednym przeciwnikiem, ale niewiele się tu dzieje, więc postanowiłem pójść troszkę do przodu.
Sławek trup?
Potwierdźcie, potwierdźcie, straciliśmy Sławka.
Nie, Sławek żyje, Sławek żyje.
Halo? Strzela do mnie. Nie wiem, czy nie obchodzą nas bardzo szeroko, ponieważ mieliśmy kilka kontaktów mocno z prawej strony.
Kompletnie nie widzę przeciwnika, który do mnie strzelał, więc przemieszczam się, aby obejść to trochę szerzej.
Przeszli górką i zniknęli.
Niestety zgodnie z przewidywaniami przeciwnicy, którzy przechodzili tam górą przede mną, no w końcu nas obeszli i teraz to oni są na mojej flance i pakuję się oczywiście im pod lufę.
I od tego czasu ich nie widzę.
Strzały po prawej mocno.
Wracam do gry i obchodzę jeszcze bardziej prawą, aby wejść na prawą flankę tym, co obchodzili mnie od prawej. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ulat jeszcze dwie osoby, wchodzimy z górki w ten gęsty teren po prawej. Więc patrzcie, do czego walicie w razie czego.
Przyjąłem. Skrzyżowanie, początek gęstego, strzelali do Prygla, Prygiel kogoś wygarnął, ale spierdzielił, więc tam był jeden plus.
Dobra, Ulat dalej przebija się dołem przy bagienku po prawej. Jestem przy bagienku po prawej na dole i gościu jest na samym skraju, w tym najniższym punkcie na końcu wąwozu.
Uwaga, jeden schodzi z wąwozu na skrzyżowanie w stronę Staw Gęsty.
Jesus.
No i tutaj mam dość duży problem z podawaniem. Wynikało to z tego, że magazynki były strasznie zasyfione tym, co zostało po kulkach B L S, które używałem tydzień i dwa tygodnie temu. I niestety dopiero kiedy je wyczyściłem, te magazynki zaczęły działać tak, jak powinny.
Co jest kur...
Prygiel, widzisz mnie? Tam, tam, tak jak pokazuję, na dole. Prawa strona, tak?
G B B R zdjęty, został jeszcze gościu po prawej w dołku.
Jeden mniej od lewej strony, jeszcze jeden.
Muszę się stąd troszeczkę wycofać, ponieważ tą pozycję przeciwnik zna doskonale, a chciałbym go jakoś podejść, tak żeby się nie spodziewał.
Jak tam ulat u ciebie?
Właśnie mnie ostrzelał gość, ale tak niezbyt celnie. Nie mogę go zlokalizować, musiałem się lekko cofnąć, zmieniam pozycję.
Dobra, postaram się.
Jest w samym dołku po prawej stronie za drogą, po prawej stronie drogi.
Panowie, taki lekki off-top. Chciałbym zauważyć, że dzisiaj komunikacja działa po prostu perfekcyjnie.
Obchodzą nas od lewej strony, zaraz będą schodzić e, z naszej strony od wąwozu.
Saiko wychodzi z respa, idę na lewo, idę na lewo, bo podobno tam mieliśmy kontakty. Ulat, masz tam jeszcze kogoś na prawej?
Znaczy był jeden w tym takim samym dołku przy samej tym bagienku. Po prawej, nie wiem, czy go wyjęliście.
Bo jestem przy samej drodze po prawej stronie, nie mogę go zlokalizować właśnie od dłuższego czasu.
On jest dosłownie w tym wąwozie, tam z zagłębieniem. Tam jest taki, jakby to powiedzieć, ustęp i za tym ustępem leżał.
Dobra, widzę przeciwnika, tylko problem w tym, że jest dość blisko i nie powinienem tutaj strzelać z D M R-ki, więc zmieniamy broń na krajtaka.
Respa wychodzę, gdzie gdzieś gdzie potrzebny? Właśnie próbuję to Sławko ustalić. A tu latek prawa.
Dobra, tak to widzę.
Ulat, jak tam słyszałem jakiś strzał koło ciebie? Skoro Ulat się nie odzywa, zakładamy, że trup.
No nie mogę gadać, bo dosłownie przede mną leży przeciwnik.
Strzelają gdzieś od rzeczy do mnie. Godzi.
A muszę jeszcze kawałek podejść, bo nie mam kąta.
Mam prygiel tego z prawej na dole, wyjąłem.
Dobra, my mamy trzech tutaj po lewej stronie.
To znowu Krajtaczek ląduje na plecach, a ja biorę się za D M R-kę i wracamy grać.
Prygiel będę podchodził od prawej, od dołu, od drogi.
Musiałem zejść na respa, bo padłem. Za minutę wychodzę z respa.
Sajko, Sajko, gdzie walczycie?
Przez staw, przez staw.
Ten po lewej, tak?
Chłopaki zgłaszają problemy na lewej stronie mapy, więc uznałem, że skoro jestem skrajnie na prawej, to po prostu zrobię flankę i zajdę tutaj nie spodziewających się nic przeciwników. Niestety nie dotarłem ze wsparciem i trzeba wracać do respa.
Hit! Dobra, panowie, jak sytuacja? Wchodzę do gry. Idę na prawą. Jeden gościu był na podejściu pod górkę od ich strony, ale to raczej już się dawno przesunął od czasu, kiedy mnie wyjął.
Tylko cały czas bez D M R-ki, zostało mi półtora mega.
Widziałeś go? Widzę, przemieszcza się w prawą. Jeden z cichą repliką przemieścił się mocno w prawo. Widzę, widzę go. Minus.
No i tutaj upłynął nam czas przewidziany na tą rozgrywkę, czyli kończymy.
Minus, minus. Dobra, możemy kończyć, już ponad godzina.
I na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia ponownie.